Słucham?
Na pewno kormor.
Tak mi się wydaje, czarne. Zrobiłam zdjęcie, zobaczymy. Taki piękny widok do pływania statkiem. Deska zabrana. Także my zaraz wchodzimy do wody. Deska będzie zabrana. Deska jest generalnie, żeby na przykład inne style. Deska jest też po to, żeby móc mega daleko wypływać w głąb. Deska jest po to, żeby inni nie panikowali, gdy wypływam. Ale też na przykład jeżeli jest jakaś kontuzja, nie kontuzja, na przykład, nie wiem, ręki, rąk, to zawsze można po prostu z taką deską traktować jako deskę do pływania. To też może być <laughs> nawet taki mikrosub. Także to będzie deska, to jest taka ratunkowa za testem z Aquariusa. To będzie deska, że tak powiem, wielozadaniowa. Przedwczoraj pobiłam swój rekord, przepłynęłam to, co chciałam, moje zadanie lipca, czyli 1/3 La Manche, czyli 11 km 111. Jestem po prostu mega dumna, mega obolała do tej pory. Także wczoraj trzeba było to odpuścić. Nogi mega lecą, wszystko leci tak naprawdę. Wiadomo, że woda też ujędrnia ciało, to wszystko, więc po prostu to jest po prostu bajka, ale to już wielokrotnie to mówiłam, czy zimna woda generalnie. A w każdym razie, wracając do tematu, o, kończy się czas nagrywania. Wczoraj był odpoczynek, a dzisiaj chcę takie powiedzmy 2-3. A też może być, ale bardziej chyba taki kisiel w kubku.
Ej, sprawdzałaś?
Nie wiem, czy będzie widać, nie wiem, czy będzie słychać, w każdym razie ja idę na komisariat. Bo otóż nadgorliwa osoba, jak byłam w wodzie, pływałam z moją tą nową deską. Nadgorliwa tak się bała, że coś mi się stanie, że wezwała policję. I teraz idę ustalić dane tej osoby, bo ta osoba sobie nawet bezprawnie przeszukała mój plecak. Tak, po prostu kosmos, cyrk na kółkach, zaburzyli mój rekord. Zaburzyli mój rekord. Mówiłam im, że trzeba było zbliżyć na telefonach w oddali, bo widać, że żyje. Także dłużej opowiem może w filmie. Już wrzucę pewnie na YouTube dłuższy film, bo po prostu no cyrk na kółkach.
Powiem szczerze, tego nie wzięłam pod uwagę. Myślałam, jak widząc tych ludzi przy moich rzeczach, myślałam, że nie wiem, tacy uczeni pilnują mi moich rzeczy, żeby nikt mi nie ukradł. Między innymi, chociaż miałam w sumie w wodzie dwie, trzy teorie. Jestem tak zdolna, że uciekł autobus, także na razie będę mogła przynajmniej jakieś zapowiedzi nagrać. Powiem tak, dzisiaj raczej nic nie złożę, dlatego że <laughs> byłam na komisariacie po prostu poustalać pewne rzeczy, żeby to nie stanowiło dla mnie zagrożenia. A generalnie to wyszło przez nadgorliwą <laughs> osobę, więc cała ta sytuacja z dziś to będzie osobny film, ale muszę też złożyć film z środy, to będzie inny film. W ogóle film o najważniejszym fakcie o mnie oraz jeszcze porobiłam screeny, ponagrywałam fragmenty rozmowy na Fragrantice, bo znowu zamieszanie po prostu w kółko powracający temat, czyli hejter, który został przeze mnie wyrzucony, jak tylko ma okazję, no musi po prostu gdzieś indziej, czy typu Fragrantica nakręcać. Natomiast przepłynęłam ponad 4 km rano, także nic z tych rzeczy nie jest w stanie mnie wyprowadzić z dobrego humoru. Co prawda ta policja trochę mnie wkurzyła, ale tak tylko trochę, bo miałam szansę pobić rekord. To policjant mnie tak prosił, żebym wyszła z wody, że on mnie tak bardzo prosił, że on się tak bardzo martwił. Tak, aż wszedł do wody, porozbierał się, wszedł do wody, bo myślał, że taka będę mega zmęczona. A ja oczywiście nic nie byłam zmęczona, bo to prawie nic dla mnie było w porównaniu z 11 km 111 z środy, no ale to wszystko wynika z tego, że dla ludzi to jest wręcz szokujące, jak to można tyle godzin pływać. Plus jeszcze te informacje, jak rozmawiałam z dyżurem w komisariacie, zostały lekko podkoloryzowane przez osobę zgłaszającą, ale to już opowiem w filmie. W każdym razie, aha, przyszłam z zapachem dnia. <laughs> Przyszłam z zapachem dnia, a z zapachem dnia teraz tak patrzę, żeby zacząć równo od drugiej minuty, żebym potem to mogła dodać jako shorta. Zaraz zobaczymy. Dobra. Więc zapachem dnia, różne były rzeczy, a w tym momencie jest to połączenie przepięknego Kenzo Le Monde Beau, aromatyczność, mandarynka, zieleń, piękny zapach oraz troszeczkę Sonic Flower, wiosennego, z gruszką, z przestrzenią, taki gruszkowy irys, ale tak najraczej świeżo, bez słodyczy i w ogóle przestrzeń oraz troszeczkę zapachu Animalier Freak Market, chyba taka nazwa. I to jest zapach z użyciem mocnym pewnego składnika, który ja bardzo lubię. Plus w pewnym momencie daje skojarzenia z Le Secret Elixir z Givenchy, ale tak bardziej kwiatowo. Znaczy Elixir z Givenchy i ten Le Secret też są kwiatowe. Ale tutaj tak... Kiedyś opowiadałam, to jest jakby w pewne frakcje są jeszcze mocniejsze, jeszcze bardziej to wzmocnione, plus taka mineralna paczula, taki Zabawna kwestia właśnie z Sisley Huberta, także całe to połączenie jest takie wiosenne, rześkie, przestrzenie aromatyczne, urokliwe. No, a ja niestety będę spóźniona, bo jadę na nasz spacer popołudniowy. Jak Darek będzie po pracy, a tutaj po prostu nie podpasował mi niestety autobus. Znaczy podpasował, tylko ja coś się po prostu za długo wybierałam. Trzeba było użyć jeden zapach, a nie łączyć trzy, bo to już zawsze trzy flakony brane, psikane, to wiadomo. Dobra, widzę, że <laughs> jako shorta to ja też tego nie nadam, bo zaczęłam mówić półtorej minuty. No nic. Chyba że teraz. Od której? Mogłabym od czwartej minuty spróbować minutę. Te shorty to czasami to jest naprawdę trudna sprawa, muszę przyznać. W ogóle o zapachach Annie Boyer jest bardzo dużo w serii Patrycjusz Perfumowy. O Kenzo Le Bon to było wielokrotnie, a jeżeli chodzi o Sinclair, to już trochę było. Lubię ten zapach, markę cenię, nie poznałam najnowszego zapachu, coś tam Child, coś tam. Ale różnie z tymi zapachami, natomiast wydaje mi się, że nawet jeżeli coś nam nie pasuje w jakimś zapachu Room 10 15, to nie należy go generalnie skreślać, dlatego że może być tak, że zaiskrzy za którymś razem, albo nie zaiskrzyło, zaiskrzy, albo właśnie zaiskrzyło, a potem coś się nas rozczaruje. Czasami tak było. Na przykład zapach ten zielony, Sweet Leaf, chyba tak, one mi się spodobało, ostatnio są słodkie. Od samego początku poznałam, byliśmy wtedy nad morzem, na tych najdłuższych wakacjach, tych 48-dniowych, po prostu zawsze będę pamiętać, że to właśnie tam odbierałam koki koki, że tam odbierałam właśnie owe właśnie też Sweet Leaf właśnie z Room 10 15. W każdym razie, chociaż miałam też różne rzeczy ze sobą też, ale na przykład były takie zapachy, które mi bardziej pasowały na początku, właśnie potem trochę przechodziło, ale na przykład były zapachy, które od samego początku i na zawsze już po prostu kocham, typu Holy Rose. Cherry Punk lubiłam na początku, potem mi trochę przeszło, potem ten Cherry Punk Extra bardziej dawał to wrażenie takie właśnie jak kiedyś, właśnie początki te Cherry Punk, ale też mi jednak trochę momentami chyba w obu było dość za słodko. W każdym razie na przykład Electric Wood, czy jakoś tak, one mi to się podobały, to nie. To potrafiły okazać jakieś takie naelektryzowanie, a to nie. I właśnie jak pokazywał, to było właśnie ciekawie, intrygująco. No więc teraz to ja muszę szukać, czekać, nie wiem do której minuty, żeby spróbować tego shorta. No ale na razie autobus nie jedzie, także myślę, że mogę próbować. No nie wiem. Chyba że spróbuję od 30, o. <laughs> Tak patrzę, że to żeby zapamiętać, żeby to wyciąć. Więc 4 sekundy, próbujemy, próbujemy. Zapach dnia, połączenie, żeby powiedzieć w tym momencie, połączenie trzech zapachów, cudownego, aromatycznego Kenzo Le Bon de Beau, mandarynka, zieleń, przestrzeń, taki trochę gruszkowy irys, czyli Sonic Flower Room 10 15, gdzie ta gruszka nie jest na słodko, gdzie jest właśnie przestrzeń oraz troszeczkę zapachu Annie Freak Market.
Który ma troszeczkę z Givenchy Le Sacré Elixir, ma też trochę Sisley Hubertę, czyli taką tą mineralną paczulę, także to połączenie jest takie właśnie przestrzenne, świeże, urokliwe, właśnie ta niesamowita i taka właśnie bliska natury i roślinna przestrzeń i różne kwestie właśnie z natury. Także fajne połączenie, tylko przez to <laughs> połączenie spóźniłam się na autobus. W zasadzie o każdym zapachu było, myślę, że sporo. O Kenzo tym było, Lemon, bo Czy świat jest piękny, o Sonic Flower i generalnie o Marce tym było dużo. O tym zapachu Ani Bojery było dużo i o innych zapachach Ani również, i o innych polskich twórcach, perfumiarzach polskich z serii Patriotyzm Perfumowy, także widzę, że już kończę, bo minuta.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.